Bu! <laughs> Siemanko ludziska, ja jestem Nedved i witam was w kolejnym odcinku Castlevania Władcy Cienia, rozdział 10. Punkt 4, piec krematoryjny. Czytanie.
Fueled by the very flames of hell itself, the crematory oven is where the gravedigger does his ghastly work. A powerful demon whose mighty shovel can cleave a man in two with one stroke. The gravedigger will rip the very soul from Gabriel, given half the chance. Yet I sense that our hero is more than a match for this creature. This could be interesting indeed. I sense Gabriel's rage welling up within him, and I wonder who is the more terrible, our hero or the demon.
No to się zaraz okaże, kto jest straszniejszy. Ten, kto wygra, będzie straszniejszy, no proszę, no jak Gabriel wygra, no co jest bardzo prawdopodobne przy moich zdolnościach manualnych, chociaż nie zawsze. No zdarzało mi się ginąć. O, no okolica wydaje się bardzo interesująca. Fuck. Jest i grabarz. Shit. Koleś, weź się ogarnij, bo wyglądasz gorzej niż ja. W sensie, że ja, że nie, że Nedved, bo Gabriel to wygląda całkiem znośnie jeszcze. Nie, tylko nie te padłęgi pełzące. Co? No grabarz, no wiem. Podatny na ogniowe sztylety, to muszę zapamiętać, na wodę święconą i na kryształ, ale kryształu chyba nie mam. Mam! Mam kryształ! Jaki Gabriel, dobrze, że mam ten... Bardzo mi się przyda. Grabarz jest naprawdę potężnym przeciwnikiem, już jak na razie... Co ja chciałem powiedzieć w ogóle, nie wiem. Chciałem powiedzieć, że Grabarz jest jednym z najniebezpieczniejszych przeciwników w grze. Jest chyba drugi albo trzeci najmocniejszy w grze, no bo pierwszy to będzie oczywiście główny przeciwnik, z którym będziemy walczyć na sam koniec. A z kim my tam będziemy walczyć na samym końcu? A już wiem, dobra, już mi się przypomniało. Drugi będzie taki strażnik, którego też bardzo nie lubię, walczyłem z nim wcześniej. Bo jak wiecie, grałem już w Castlevanię, zanim zacząłem nagrywać.
I ten strażnik, no i trzeci jest oczywiście grabarz, który ma tam też tam swoje jakieś dziwne odruchy. Dobra, postaram się tą manę zebrać pięknie. Trochę jej było. Dobra, złapiemy tego kolesia. Trójkąt! Dobrze. Dobra, teraz magię światła uzupełnimy. Też niepotrzebnie. Lecą następni. Dobra, to w takim układzie teraz uzupełnimy, że... Ej! Ziomek. Kurna, jak ja ich nie lubię. Trzeba ich tu pozabijać, bo kurna jest tych trumien. I będzie problem później. Dobra, magię światła już mogę sobie wyłączyć. Tylko muszę na tego kolesia uważać. I nie użyć kryształu, to przede wszystkim. To jest najważniejsza rzecz, żeby kryształ zachować na grabarza, bo naprawdę nie będzie wesoło, jak będę musiał walczyć bez kryształu. No koleś naprawdę nie jest zbyt miły. Zobaczycie zresztą sami w tym odcinku lub w przyszłym. Nie wiem, czy zdążę się uporać w tym odcinku z tą planszą, no bo naprawdę grabarz nie jest łatwy. Ale mam wszystkie ulepszenia jak do tej pory, także no nie powinno być też zbytnio trudno. Chociaż zobaczymy. Zobaczycie. Zobaczymy. My? Od kiedy my na... Co? Dobra, koleś, giń, bo już nie mogę na ciebie patrzeć. Dawaj trumnę. Czyli X. X! Dobrze. Jeszcze kurna, jeszcze raz muszę go pokonać. To jest najgorsze w tym wszystkim. Ej, buja, okej. Już sam problem stworzyłem ci kolesia, to dopiero sam grabarz. O, woda święcona. O, przyda się. Mam 4, co prawda, to nie za dużo. A, przydałoby się więcej. A, wróżki niestety mam wszystkie, a koleś nie jest podatny na wróżki. Dobra, jeszcze to rozwalimy. Znowu wróżki, dajcie wodę święconą albo coś. Tak się rozglądam, czy czegoś tu nie ma naszego kolesia ze zwojem albo z kryształem. Ale chyba nic nie ma. Tutaj po lewo nic. Tu się nic nie świeci, a tam? Tutaj w rogu nic. Dobra, chcę naprawdę, <laughs> nie chcę już żadnego zgubić, nie chcę mi się wracać już powoli. Dobra, jeden sztylet, no wow, no dzięki ziom. <laughs> Spoko, idę sobie, a tu płomienie. O, i będziemy walczyć z grabarzem. Dobra, uzupełnimy magię tyle, ile się da, trochę bliżej muszę stać, bo trochę za wolno się ładuje. Dobra, może jedną, a później drugą. Okej, jedna jest. Teraz druga. A, załaduję sobie tak podwójnie. Może na coś mi się to przyda. Dobra, i woda święcona, bo na wodę święconą jest podatny.
Pamiętam, że tu z tymi drzwiami coś było. Trzeba było go chyba wrzucić w te drzwi. Z tego co pamiętam. To jest chyba piec. O ile też dobrze pamiętam, ale nie jestem pewien. Fajną masz łopatę, koleś, bez kitu. Wygląda trochę jak nosorożec, bez kitu, koleś jesteś. Nosorożec tylko to jest zamiast rogu do góry, to ma róg do dołu i <laughs> tak wygląda trochę. Uuu, będzie ciężko, będzie ciężko. To z tego co pamiętam trzeba przebiec. A, tylko teraz muszę pamiętać. Dobra, użyjmy na sam początek sobie tego kryształu, bo naprawdę koleś nie jest zbyt miły. Dobra, 1000 punktów może być. O! Dobra, to jest uderzenie w ziemię, muszę zapamiętać. Dobra. Co teraz? Aha, dobra. Znowu uderzenie w ziemię, dobra. To jest podstawa walki właśnie ze wszystkimi bossami chyba w grze. Żeby zapamiętać ich wszystkie takie ruchy podstawowe, jakie wykonują wtedy ten. Dobra, no ale skoro przywołałeś kolesi, to ja sobie pozwolę uruchomić magię światła, żeby sobie podleczyć się. Dobra, to walczymy. Dobra, nie trafiłeś, na szczęście. Uderzenie w ziemię. A, shit, dobra, magia. No w sumie niepotrzebnie brałem tą magię wcześniej, bo już mi się skończyła ta dodatkowa magia, no mówi się trudno. A, dobra. Najpierw się zajmę tymi, bo jak widzicie teraz tam po prawej stronie jest ten wichajster. Nie wiem, czy widzicie najdokładniej. Do otwierania drzwi. To lepiej, żeby nie było tych kolesi z nami, jak będziemy otwierać piec. A, tym razem mi się udało. A, tym razem nie. A. Dobra, znów muszę uaktywnić magię światła. Myślałem, że ktoś mnie zachodzi od tyłu normalnie, jak się przestraszyłem. A. Na szczęście bardzo dobrze działa ta ochrona z tego.
Dobra. On tu teraz leży, co prawda, ale ja bym wolał otworzyć drzwi. Nie wiem, tylko czy zdążę. Bo chyba na tym to polegało, żeby otworzyć drzwi i go złapać. O, nie zdążyłem. Tylko chyba teraz tak trzeba było zrobić. A. Dawaj, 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 Gabriel. Dawaj, dawaj. Dobra, drzwi są jeszcze otwarte. Ja mam nadzieję, że mi się uda. Dobra. Tylko teraz nie popełnić błędu. Dawaj tą łopatę, chamie. Mhm. Dobrze. Uuu. Wierzcie mi, naprawdę to nie jest proste. <laughs> Teraz nowym grabarzem jest Gabriel <laughs> z łopatą. A? O, Haman jeden. A no tak, zapomniałem całkiem o tym, kurde, zapomniałem, że on to nas łapie. Puszczaj, chamie. Wow, nie wiem, czy zdążyłem. Chyba nie. Albo chyba tak. Daj go. Dobrze, Gabriel. Uff. A, shit, fuck. No i to musimy spierniczać przed lawą. Ja pitole. Dawaj, Gabriel, dawaj, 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 dawaj. Przyuważcie teraz, lawa się podnosi teraz. Nie wiem, czy zdążyliście zauważyć. Jak nie, to sobie cofnijcie nagranie. <laughs> Ale widać szczególnie teraz przy takim dalszym oddaleniu, że lawa się cały czas podnosi, więc musimy tutaj no, brać nogi za pas. Okej, na górę. I teraz? Dobra, łap się, Gabriel. Musimy uciekać. I to porządnie. A, dobra. Na górę. Teraz co? Teraz tu, dobra. Na górę, na górę, na górę, Gabriel, dawaj. O, teraz gdzie? A, nie wiem. A tam po lewo co jest? A, już wiem co jest. Jest nasz koleś, muszę po niego iść. Fucking shit. I muszę zdążyć jeszcze tu wrócić. To jest najgorsze. Dobra, bierz. Klejnot magii cienia. Dobra, spadamy stąd.
Nie, chyba powinien zdążyć na spokojnie. Uuu, chyba raczej nie na spokojnie. Tu, ale zdążyłem, o! Uuu, było ciepło, nie powiem. Dobra, na wszelki wypadek tutaj jeszcze spierniczam. Bo nie wiem, co z tą lawą nadal jest. Czy trzeba od niej tutaj uciekać, czy nie. Okej, tam widzę już haczyk. Dzięki. Okej. I wspiąłem się na sam... Wow! Mała to chata. Nie, to znaczy nie złota miejscowa. Co? Uff. Już? Za krótko, dawaj następny ten. Rozdział 11, dobra. Wchodzimy, co wy na to? Otchłań nekromanty. Nie, nie, nie dam, nie. Dziękuję bardzo za oglądanie. <laughs> To był pojedynek z grabarzem. O, myślałem, że mi nie pójdzie naprawdę. Za pierwszym razem to chyba z 5 czy 6 razy się z nim męczyłem. Uff, ale na szczęście nie umarłem. No, otchłań to już na pewno tutaj będziemy się walczyć z tym, ze śmiercią. Także mam nadzieję, że wam się podobało. Ja jestem Nedved, ze mną był Gabriel Belmont. O, przepraszam bardzo, Gabriel Belmont. A to jest Castlevania Władcy Cieni, najdłuższa seria na moim kanale. Dłuższa niż Shadow Warrior już przebiła totalnie. Także trzymajcie się ciepło, no bo już jest lato. Także szykujcie się na wakacje i do usłyszenia, do zobaczenia i na razie.